O tej porze roku, czyli zimą na przełomie stycznia i lutego, najlepiej zbierać igły sosny, ponieważ zawierają największe ilości witaminy C. A na co takiego są igły sosny? Otóż cudownie działają na zatoki, na zapalenie gardła, na wszelkie infekcje, na katar. Z tego względu, że posiadają witaminę C, wspomagają produkcję kolagenu i są bardzo dobre na stan naczyń krwionośnych, działają również na łuszczycę głowy. Można sobie robić z nich płukanki. Zawierają olejki eteryczne, takie jak kamfen, pinen, limonen czy fenchen między innymi, oraz żywice, glikozydy, między innymi koniferynę, piceinę. Wskazania to stany zapalne i zakażeniowe, na przykład układu moczowego i trawiennego, biegunki, osłabienie, bezsenność, choroby wątroby, kamica moczowa, zapalenie pęcherzyka żółciowego, reumatyzm. Działają również nasennie i odstresowująco.